Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy niszczyć serwer Stumble Guys, tak jest, ponieważ w ostatnim odcinku byliśmy tutaj i kopiowaliśmy itemy, tak jest.
Wow!
I widzowie, w dzisiejszym odcinku naprawdę chcę zniszczyć serwer tej oto dziewczyny, ona tutaj stoi, widzowie, ona ma chyba awka, ona się nie rusza. I widzowie, wpadłem na genialny plan zniszczenia tego serwera, tak jest. Widzowie, patrzcie to, czy widzicie jakieś kurczaki? W sensie, skąd one się wzięły? Ja sobie myślę, kurde, Quafku, skąd się wzięły tutaj kurczaki, widzowie, w ogóle zaczynają się lagi. I taki mam plan, widzowie, że ten serwer będzie pobojowiskiem. Zastanawiałem się w ogóle, skąd mogą wziąć się kurczaki, skąd się wzięły tutaj kurczaki na tym spawnie, widzowie, ona ma dalej awka. I widzowie, postanowiłem pójść do villagerów, żeby sprawdzić, widzowie, co one oferują. Tutaj, no to co zawsze. Tutaj też to co zawsze. Tutaj również, czyli gemy za jakieś oczywiście uzbrojenie. Ale tutaj w tym N P C-cie dodano dwie nowe rzeczy, czyli jedzonko. Nie wiem, dlaczego tu są spawnery kur, widzowie, i ender perłę, czajcie to? Czy to chyba dla gry, do gry, co nie? Takie, że wiecie, możecie sobie kupić za gemy jakieś ten. I patrzcie to, widzowie, my sobie weźmiemy, widzowie, dwie perełki, ponieważ przemyślałem ten odcinek, naprawdę przemyślałem go top. I tymi dwoma perełkami pójdziemy sobie w tą stronę. Jak widzicie, arenka nie wystartowała, ona jest offline, widzowie, jeszcze jest offline i nie można tutaj w ogóle wejść. A ta dziewczyna otwiera tą bramę, ale na razie jest zamknięte. Ale ja mam pomysł, że ender perłą, patrzcie to, bum, o jeszcze raz, bum. Patrzcie, przedostaniemy się tutaj, o! Ale mam, widzowie, taki plan, żeby w tym momencie nazbierać bardzo dużo gemów, kopiując je ze skrzynek oczywiście, czyli połóżmy tutaj wszędzie skrzynki i jak widzicie, patrzcie to, kładziemy te skrzyneczki, wszystkie, dobra, i patrzcie, jak będziemy teraz niszczyć te skrzynki, trzymając w ekwipunku książkę, która ma takie oto właśnie znaki chińskie, będą nam się wywalać, że tak powiem, gemy, tak jest, to jest właśnie ten błąd. Więc widzowie, ja teraz nazbieram sobie bardzo dużo gemów, tak żeby móc sobie, widzowie, em, kupić bardzo dużo spawnerów, e, że tak powiem, tych kurczaków, widzowie, to jest dobry plan, wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry plan. Ludzie pewnie mają teraz zagwozdkę, jak ja się tutaj dostałem w ogóle, kurde. Widzowie, w ogóle, żeby się wydostać tam na górę, to wystarczy wyjść i wejść na serwer i tam cię tepa od razu na spawna, więc ja za chwilę, jak to sobie oczywiście wykopię dużo bardzo gemów, to pójdę na górę, widzowie, i pokażę wam, co chcę zrobić. Widzowie, to będzie bomba! Tak jest, to będzie bomba, stary, ten serwer będzie płonął w płomieniach i zobaczymy reakcję w ogóle, jeżeli ona w ogóle będzie. Udało mi się nazbierać cztery staki gemów, jak widzicie. No i teraz wystarczy, że widzowie wyjdziemy, wejdziemy, no i <laughs> let's go, patrzcie to, jestem oczywiście na spawnie. Idziemy sobie do tego oto sklepikarza i patrzcie to, czy to zadziała, widzowie. Dobra, bierzemy całe, dobra, całość, całość, czekaj, co ja robię? Dobra, tyle, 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 a i tutaj weźmiemy sobie, o, perełkę, <laughs> żeby wyjść na tego i farmić sobie dalej gemy. Dobrze, że widzowie zostawiłem tą perełkę ostatnią. Dobra, i patrzcie to, kładziemy. Ej, czemu nie działa kładzenie? Co jest? Ej, aha, wystarczy klikać, widzowie, przed siebie. I patrzcie to, pawnujemy kury! <laughs> Czejcie bazę, dobra, klikam to. Uwaga, patrzcie, tururururururu. Patrzcie, ile jest kur, widzowie. Za chwilę tutaj zespełnimy z tysiąc kur. Dlaczego jedzenie, widzowie, to są kury, a nie, widzowie, jakieś zwykłe te? Ej, już są lagi, widzowie, na tym serwerze. Już są, widzowie, to jest, już są lagi na tym serwerze, bez kitu. Zobaczcie to, ona ma dalej awka. Czejcie to, widzowie. Dobra, robimy to, robimy to, robimy to. Nie no, ten serwer trzeba zniszczyć, widzowie, to nie wiem już, czy będzie w ogóle jakieś więcej odcinków, ale dobra. Patrzcie, ile tu jest kur, dobra. Czy one się będą w ogóle rozmnażać? Jestem, widzowie, ciekawy. Dobra, ja dalej klikam.
Dalej klikam, tryharduję, widzowie, tryharduję. Patrzcie to. I typek pisze na czacie, kur, czemu tu jest tyle kurczaków na spawn? A, i ludzie piszą, a, na czacie. Co jest grane? Dobra, tyle kurczaków, widzowie, to nie jest dużo. To jeszcze Minecraft nie laguje, widzowie. Na tym spawnie jeszcze nie laguje. Czemu w ogóle nie ma włączonych, że tak powiem, tych blokowania spawnienia mobów? To jest, widzowie, głupie i dziwne. Słyszycie ten dźwięk? To jest jeszcze nic. No i widzowie, dalej robimy to samo, czyli kładziemy skrzynki, widzowie, kopiujemy gemy, let's go. Widzowie, no nie wiem, muszę naspawnić ich bardzo dużo, nie? Ten odcinek będzie taki, kurde, kosztowny. Wy ty, wy, kur, lagi, tutaj typek pisze na czacie. Co jest grane, ty? Ciekawe, czy będziemy mogli w ogóle wyjść za mapę tego spawna, jak oczywiście ten, rozwalimy to, nie? Ja chcę zobaczyć, widzowie, reakcję U W Gil. Co ona będzie, czy ona w ogóle, nie wiem, będę, będę czekał, widzowie, dopóki ona nie będzie, nie? Dobra, ja tutaj, jak widzicie, kopiuję sobie gemy, oczywiście elegancko i widzimy się za chwilę, jak też ich trochę skopiuję dalej, nie? Dobra, widzowie, kopię już łapką, bo zepsuła mi się siekierka. Ja tyle wykopałem tych gemów, bez kitu, naprawdę, tyle tego wykopałem. Kurde, nie? Patrzcie, patrzcie, ile mamy tych gemów, widzowie. To jest dziesięć staków, czajcie bazę, dziesięć staków gemów, widzowie, ile to będzie kur? Dobra, wyłączamy, wchodzimy, dobra, jesteśmy, okej. I ludzie tutaj piszą, ile tu jest kur, dobra, ale to jest, widzowie, dopiero początek. Bez kitu, co to jest za odcinek? Ej, ja tutaj muszę włączyć oczywiście kury, dobra, kur sound normalnie, dobra. Uwaga, patrzcie, pyk, pyk, pyk. Ile mamy tych kur? Co jest grane? Dobra, bierzemy jeszcze to i tu zostawimy sobie ten stack gemów, żeby nam ten zostało. Ej, nie, widzowie, dobra, patrzcie, ile mamy teraz jedzonka. Boże święty, dlaczego, dlaczego ona to nazwała jedzonko, widzowie, ta dziewczyna, nie wiem. Dobra, mamy jeszcze dziewięć, nie no, ile to jest kur, stary, nie, nie, nie wiem, ile to jest kur, to jest wciul kur. Dobra, klikamy, widzowie, patrzcie to, klikamy, stary, dobra. W tym momencie wydaje mi się, że zlagujemy cały serwer, nie? Chcę zobaczyć, jak będzie wyglądało to, że widzowie, dobra, klikam z całej siły, pa, czekaj. I widzowie, nawalamy, patrzcie, ile tu jest kur. Chcę zobaczyć, jak za chwilę będę mieć lagi, widzowie, dwa staki dopiero poszły, dobra. Widzowie, zaczynają być lagi. Naprawdę zaczynają być lagi, patrzcie, jakie zaraz będą. O, ścinka była, dobra. Dawaj jeszcze! Nie no, widzowie, tu będzie z tysiąc kur bez kitu. Dobra, klikam, widzowie, chcę rozwalić ten serwer. Totalnie chcę go rozwalić. Dobra, to jest jeszcze połowa za nami. Patrzcie, ile to jest kur. Co jest grane? To jeszcze jakby one się rozmnożyły, to by były, widzowie, jaja w ciul, nie? Dobra, dawaj, quafku, dawaj! Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze dawaj, jeszcze dalej. Jeszcze, widzowie. Jak, jak to nie wywali, widzowie, to idę jeszcze kolejną rundę, nie? Ale tu jest tyle kur, to jest tysiąc kur! Co jest grane? Dobra, ładuj! Dawaj! I o, jajko mam wyku. Dobra, fajnie. Może wyleci akurat mały kurczak. Dobra, dawaj! Ej, ja bym chciał, żeby one się rozmnożyły, nie? W tym momencie to by były tak, takie to by było spoko, widzowie. Śmieszne by to było. Patrzcie, ile tu jest kur. Nie no, to musi wywalić system za chwilę bez kitu, nie? I kończymy i dobra, walnęliśmy, widzowie, patrzcie, ile tu jest kur. Czy możemy, widzowie, rozwalać to? Ej, trochę dalej trochę trzyma. O, lag był, dobra, okej, lag był. I ludzie tutaj piszą, ej, bo ja mam ping dwieście pięćdziesiąt, kurw. Co jest grane, ziomeczek rage'uje. Nie no, dobra, idę, widzowie, ogarnąć więcej, nie, dobra, idę ogarnąć więcej. Nie może tak być. Widzowie, <laughs> znowu to mam. Patrzcie, ile mam tutaj, mam jeszcze dwie siekierki, zostały mi, nie dam rady, widzowie, tego, naprawdę nie dam rady. Nie dam rady tego ogarnąć, widzowie. Nie dość, że waliłem teraz z ręki, to jeszcze teraz siekierki. No ustawiłem sobie bota, widzowie, stałem i po prostu, wiecie, kładłem i, no nie wiem, w ciul to minęło czasu, nie?
Nie wiem, to jest masakra. Wychodzę, wchodzę, to samo. To wygląda, widzowie, bombowo, nie? To wygląda bombowo, naprawdę. U mnie dziesięć F P S-ów, Kacperek napisał, okej. Ej, żebym się dostał tego, dobra, do, do, ej, to jest ciężkie, naprawdę to jest ciężkie. Dobra, pyk, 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 pyk. I dobra, zostawiam jeszcze te pięćdziesiąt siedem gemów znowu. I znowu cały pasek bez kitu, widzowie, uzbierałem. To musi teraz, jak teraz nie siądzie, widzowie, to koniec, słuchaj, nie, nie, nie wiem, co robię, nie? Klikam, dobra, widzowie, lecimy, let's go. Klikamy kolejne tysiąc, widzowie, kurczaków. Czajcie bazę, kolejne tysiąc kurczaków. No nie no, naprawdę, to jest wciul, nie? To jest tak, kurde, dużo. No prawie, prawie, widzowie, no na pewno, no dobra. Też macie lagi, ktoś napisał na czacie, A C N C najlepszy, no oczywiście, że tak. Dobra, widzowie, patrzcie, klikam, ile tego jest! Dobra, o, lag! Dobra, wywala serwer! Wywala serwer, widzowie. Muszę, widzowie, wyłączyć ten serwer, naprawdę muszę to zrobić w dzisiejszym odcinku, bo nie skończę tego odcinka, dobra. Ej, patrzcie, Uwogir tutaj lata! Tu Uwogir lata, widzowie! Patrzcie to! Uwogir tutaj lata! Ej, ona chyba ogarnęła, że coś robię, widzowie! Napisała na czacie, co ty tutaj robisz? O kurde, dobra, widzowie! Ej, no nie, no dobra, to jest, widzowie, bombowe, ty! Bez kitu! Ja normalnie laguję cały serwis! Patrzcie, jakie mam lagi! Dobra, widzowie, to już się robi niebezpieczne! Mój komputer w tym momencie... Nie, dobra, tych kur jest o wiele za dużo, ale ja chcę ich więcej. Zaraz to usunę, tylko podaj komendę, Quafku, ty. Co? Skąd ja mam wiedzieć? Aha, bo ja jestem właścicielem serwera i ona myśli, że ja znam komendę. Co jest grane, widzowie? Widzowie, ona chyba zaraz, nie wiem, eksploduje, ten serwer eksploduje. Mam za duże lagi, wychodzę, kur, napisała. O kurde, bez kitu, widzowie, tutaj nawet mój komputer nie wytrzymuje. Czajcie bazę, jakie tu są lagi. Ej, idę ogarnąć jeszcze. Bez kitu, widzowie, ja mam... I ludzie wychodzą z serwera, dobra. Widzowie, miałem niszczyć te skrzynki, ale patrzcie, jakie ja mam lagi, już nie wytrzymuję. Mam sześć staków, więc będzie też git, wydaje mi się, wydaje mi się, że będzie git. Dobra. Wchodzę, ale tu są lagi, za chwilę to wywali. Widzowie, już takie są lagi, to jest naprawdę, ja mam, widzowie, z dziesięć F P S-ów mam, nie? A ten serwer to już w ogóle, to jest chyba deduwa, nie? Dobra, uwaga i dobra, zostawię sobie tyle. Dobra, daj mi jeszcze trzydzieści dwa. Dobra. <gasps> Całość wziąłem, o nie, widzowie. To musi wywalić serwer, bo już nie mam gemów. Muszę sobie dokupić w razie czego. Dobra, widzowie, już jest bardzo mało osób. Wszyscy mają takie pingi. tysiąc siedemset, dobra, widzowie, dobra, lecimy, lecimy. Dobra, wywalamy ten serwis, widzowie. Dobra, wchodzimy, widzowie, dobra, dawaj, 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 dawaj. Ale lagi mam, ale lagi mam. Mam, widzowie, z pięć, pięć F P S-ów mam, nie? Autentycznie mam pięć F P S-ów, bez kitu, nie? Mam pięć F P S-ów. Co się tutaj odwala, widzowie? Nie no, jestem chory, widzowie, naprawdę. Cały spawn w kurczakach, widzowie. Stój, ktoś pisze do mnie. Nie, rozwalamy to, sorry, sorry. Ale to, dobra, nie, ten odcinek naprawdę nie, nie wyjdzie chyba. Ej, widzowie, jak mi się wyłączy odcinek w trakcie nagrywania, to będą jaja w ciul, nie? Dobra, uwaga, nawet mi teraz idzie powoli ten. Nie, no to jest tragedia, widzowie. Patrzcie, nawet teraz parkura nie zrobię. Co jest grane? Nie, dobra, tego się nie da, widzowie, oglądać, nie? Jestem tylko ciekawy, co serwer, jak serwer. Czy zaraz będę mógł wszystko niszczyć? Co jest Lagi, no stary, no patrz na mnie, jak ja mam, nie? Dobra, do końca to daję. Widzowie, dobra, to już jest oficjalne, ten serwer za chwilę umrze, nie? Moim zdaniem za chwilę umrze, nie? No ja już tutaj mam jeden F P S, dobra, to nie ma sensu, widzowie. Pa wywaliło serwer, widzowie, serwer closed! Patrzcie to, nie działa! Czekaj, nie na A C M C. Tutaj! Nie działa! Kurde, felek, ty! A C M C działa idealnie, tak jest. Boże, sześćdziesiąt F P S-ów, normalnie to jest to, to jest to, bezlagujący, a tutaj... Boże, to laguje, nie no dobra, to nawet nie działa, wywaliliśmy serwer, let's go! Co jest grane? Ej, róbcie tak, róbcie tak na tym serwerze.